Dzień dobry Państwu na naszym spotkaniu w poniedziałek, więc dobrze zacząć od konferencji prasowej. Dzisiaj kilka zdań podsumowania pierwszego roku działalności Uranii. Prezydent Olsztyna Robert Szewczyk i prezes spółki Hala Olsztyn Zbigniew Trzoska. Panie prezydencie, proszę.
Szanowni panowie, drodzy Państwo, to był bardzo dobry rok dla naszej hali Urania. To był bardzo dobry rok dla Olsztyna. Ta decyzja, którą podejmowały władze naszego miasta, które podejmowały nie tylko władze naszego miasta, ale też samorządu województwa, ponieważ te pieniądze, które pozwoliły nam dofinansować budowę tego obiektu, pochodziły także z funduszy europejskich dla Warmii i Mazur. Przy dużej współpracy, dobrej współpracy z samorządem województwa zbudowaliśmy obiekt, który od roku cieszy nas wszystkich olsztynianki i olsztynian, ale także jest najważniejszym, największym tego typu i najnowocześniejszym tego typu obiektem w całym województwie. Drodzy Państwo, Hala Urania jest obiektem na skalę stolicy województwa. Jest obiektem, który bardzo dobrze wpisał się w mapę kulturalną, sportową i rozrywkową naszego województwa. Z pewnością wszyscy, tak jak tutaj panowie są, byliście, oglądaliście naszą Uranię i na pewno widzieliśmy dużo wspaniałych wydarzeń typu strefa kibica, koncerty filharmoniczne naszej Warmińsko-Mazurskiej Filharmonii. Przyjeżdżają najważniejsze, najtopowe zespoły z naszego kraju. Do Olsztyna wróciły, tak jak zresztą zapowiadałem, że do Olsztyna wrócą wydarzenia międzynarodowe i gościliśmy mecz polskiej reprezentacji w piłkę ręczną. To było święto naszego miasta. A jak potrzebne są takie imprezy, niech świadczy to, że bilety sprzedały się w ciągu jednego dnia. Hala Urania świeci się na zielono w środku i na zewnątrz podczas każdego meczu naszego AZS-u, Indykpol Olsztyn. I tak jak wszyscy marzyliśmy, mecze Indykpolu są świętem naszego miasta. Hala wypełnia się po same brzegi praktycznie na każdym meczu. Możemy być z tego dumni, możemy być zadowoleni.
Olsztyn ma halę, na którą zasługiwał. Ale chciałbym zwrócić jeszcze na jedną bardzo ważną rzecz uwagę, niezwykle ważną. To to, że Hala Urania oprócz tych wydarzeń, na które wszyscy przychodzimy, zwracamy uwagę, to także miejsce, dom wielu olsztyńskich sportowców, wielu olsztyńskich klubów amatorskich czy profesjonalnych także, bo Hala Urania to jeszcze duży obiekt, profesjonalny obiekt, tak zwana mała hala, na której od rana do nocy nasi olsztyńscy sportowcy dzięki finansowaniu właśnie z budżetu miasta mogą uprawiać swoje dyscypliny sportu na najwyższym poziomie. Nie sposób w tym momencie wymienić wszystkie dyscypliny, wszystkie kluby, ale dzięki temu jestem przekonany, że za kilka lat zobaczymy naszych olsztyńskich sportowców. Oni dzisiaj są dziećmi, oni młodzieżą, oni zaczynają. Zobaczymy dzięki tej hali, zobaczymy ich sukcesy i będziemy z nich dumni, że zaczynali właśnie w hali Urania. Także drodzy Państwo, Hala Urania to dom olsztyńskich sportowców, młodzieży, dzieci, ale także godna stolicy województwa, arena widowiskowa, także wydarzeń kulturalnych. Panie prezesie.
Panie prezesie, prezes Zbigniew Trzoska, teraz czas na więcej liczb. Troszkę uszczegółowimy, jak ten rok minął w Uranii właśnie pod tym względem. Proszę bardzo, panie prezesie.
Dzień dobry Państwu. Tak jak Pan Prezydent powiedział, Urania to teraz już nowoczesny obiekt. Zarówno organizatorzy, jak i uczestnicy wydarzeń chwalą sobie wysoki standard nie tylko wyposażenia, ale także jakości świadczonych usług, nad czym też się bardzo mocno pracujemy jako zespół tutaj zarządzający tym obiektem. Jak już mówiliśmy, ja chciałbym się pochwalić, bo jest czym się chwalić, kilkoma liczbami, jeżeli chodzi o Uranię. Pamiętajmy, że są to dane na razie z takich bieżących wyliczeń, dane finansowe. Jeżeli ktoś będzie chciał, to oczywiście na koniec marca ze sprawozdaniem finansowym, ale teraz powiemy tak, opowiem troszkę na takich większych liczbach. Czyli zaczynając przede wszystkim, wielki sukces świadczy o tym sukcesie tego obiektu, ale nie tylko dużej areny, tak jak pan prezydent powiedział, mała arena, czyli szkoły i kluby od rana do wieczora, sala sportu walki, lodowisko, ścianka wspinaczkowa, sala podnoszenia ciężarów. To jest 375 tysięcy uczestników wydarzeń, zajęć szkolnych, treningów. Tak? I to się przewinęło przez nasz obiekt w 2024 roku od stycznia do grudnia. Nie wliczamy w to grudnia poprzedniego roku, który już kilkadziesiąt tysięcy frekwencji zapewnił.
Kolejny tutaj też temat taki przewijający się bardzo często, czyli rekompensata z budżetu miasta, czyli to ile miasto kosztuje działalność hali. Tak? Z założeń budżetowych w roku 2023 wnioskowaliśmy o rekompensatę na poziomie 5 600 000 złotych netto. Taką rekompensatę nam przyznało miasto, zatwierdziło na rok 2024. Dzięki obfitości wydarzeń i myślę
Panie prezesie, do nas jakbyśmy mogli poprosić jednak.
optymalizacji kosztów, minimalizacji kosztów i optymalizacji przychodów udało się wykorzystać z tej puli tylko 4 790 000 złotych netto. Tu trzeba nadmienić, że z tej wykorzystanej rekompensaty 1 450 000 blisko tysięcy złotych to podatek od nieruchomości i zobowiązania wynikające z umowy dzierżawy. I kolejnym takim ważnym elementem, o którym pan prezydent powiedział, to jest mnogość tych zajęć, wydarzeń organizowanych przez miasto, wspieranych przez miasto. I tutaj szacujemy, że równowartość tych świadczeń, które miasto organizatorom tych zajęć i treningów przekazuje, to jest około 2,5 miliona złotych netto w skali roku 2024. Planujemy w 2025 jeszcze bardziej zbudować tę pozycję przychodową, zoptymalizować jeszcze trochę kosztów się da na pewno, ponieważ pierwszy rok działalności pokazał nam, gdzie są do tego przestrzenie. Ale takim głównym zadaniem dla nas, jako dla operatora obiektu, jest pozyskanie sponsora tytularnego, ponieważ może być to znacząca pozycja w budżecie. Tak naprawdę przy dobrych umowach sponsorskich to jest około 10% budżetu, to są przychody z tytułu posiadania sponsora tytularnego i też na tym skupiamy swoje działania teraz na początku roku. Są tu wymienione obiekty, które od wielu lat współpracują, ten produkt mają sprzedany, czyli prawo do nazwy, to jest Ergo Arena, która od 10 lat, gdzie już 13 lat, ten czas szybko leci, ma umowę z Ergo Hestią i stąd ta nazwa Ergo Arena, która już utkwiła wszystkim chyba w głowach. Atlas Arena w Łodzi również od nastu lat już umowa na sponsora tytularnego. Te umowy wieloletnie pokazują, że ci, którzy kładą na to pieniądze, na tego sponsora tytularnego, są zadowoleni, chcą współpracować dalej. To są dla nich wymierne korzyści wizerunkowe, ale także stricte przeliczalne na złotówki.
I teraz bym powiedział coś o nadchodzącym roku, czyli wydarzenia, najbliższe wydarzenia z takich atrakcyjnych, można powiedzieć, europejskich bądź światowych scen, to jest na pewno Lord of the Dance, Rhythm of the Dance, to kiedyś się nazywało Lord of the Dance, to są pokazy tańca i to taniec irlandzki, Irlandczycy przyjeżdżają, pokazują to na scenach polskich i to już 13 lutego u nas w Uranii, tak? Oprócz tego Rafał Pacześ, czyli czołowy stand-uper polski, po raz kolejny witamy stand-uperów w progach Uranii. No i Chris Norman, 5 czerwca, czyli legendarny Smokie z takich gwiazd zagranicznych jeszcze wśród naszych produkcji, to co ogłaszaliśmy w piątek, czyli 29 marca koncert grupy Alphaville i mogę się pochwalić, że przez pierwsze 2 dni poszło już 1000 biletów, także jeszcze trzeba się śpieszyć, żeby dostać się na to wydarzenie. I takim naszym nowym formatem, który chcemy wprowadzić w kalendarz, mamy nadzieję, że to się przyjmie i będzie postrzegane jako tytuł tutaj olsztyński, wojewódzki, a także halowy, to targi wędkarskie które i outdoorowe, czyli coś z tym regionem na pewno związane, tak, bardzo mocno. Tak, a wszystko to oczywiście informacje o wszystkich wydarzeniach możemy znaleźć na miejskiej stronie imprezy.olsztyn.eu i na naszej stronie hala.olsztyn.eu. To tyle tak pokrótce chyba. Dziękuję.
Dziękuję bardzo, panie prezesie. Szanowni Państwo, jeśli są pytania, to to jest ten moment.
Panie prezesie, to dwa pytania ode mnie. Radek Wesołowski, Telewizja Polska. Jedno, na jakim etapie są rozmowy z tym sponsorem tytularnym hali? Czy one się toczą, czy to jest na razie kwestia jednak dalekiej przyszłości? To jest jedno pytanie. A drugie to te kwestie finansowe całkowite, jeżeli chodzi o przychody i wydatki hali, bo tu mieliśmy o rekompensacie. Pytanie, jak to wygląda całościowo.
Znaczy zacznę może od drugiego. Tak? Jeżeli chodzi o koszty netto, tak mówię, to są takie dane zebrane jeszcze nie do końca finansowe.
No w marcu mówił pan, tak.
Tak, to jest kosztowo około 8 milionów 300 netto, przychodowo 8 400 netto po stronie przychodu, więc taki minimalny plusik, ale z tego to wynika też z tego wynika ta rezygnacja z części rekompensaty przyznanej przez miasto. A jeżeli chodzi o pierwsze pytanie, proszę jeszcze.
Sponsor tytularny, na jakim etapie są rozmowy?
Tak, sponsor tytularny. Okej, oczywiście to jest długotrwały proces, my nie liczymy na to, że to się zakończy po 3 miesiącach. Na razie rozesłaliśmy oferty takie poglądowe, żeby każdy zainteresowany mógł się zapoznać z tym, z czym to się je, co to jest tak naprawdę sponsor tytularny, co to znaczy dla tej firmy i jak to będzie, jakie będą pola ekspozycji tego.
I jest dosyć pozytywny feedback, jest zainteresowanie z biznesu, także no jak powiem, bym chciał jak najmniej mówić, bo te negocjacje lubią ciszę, ale ja jestem optymistą, tak? Szczerze mówiąc, myślę, że jeżeli do trzeciego kwartału tego roku uda się takie już konkrety uzyskać, to na pewno to ogłosimy i będziemy się tym chwalić.
Czyli szansa, że w tym roku będzie sponsor tytularny Uranii jest.
Myślę, że dużo, ale też bez presji, bo to, jak mówię, no biznes nie lubi stresu.
Okej, dzięki.
Czy jeszcze jakieś pytania w tym momencie? Jeśli nie, to zapraszam do rozmów indywidualnych. Dziękujemy pięknie za przybycie na naszą konferencję.
Dziękujemy. Mamy cię.